Zaznaczenia. Mamy tutaj trzy jakby narzędzia i podgrupy w tych narzędziach, czyli mamy tak, zaznaczenie. Kliknę prawym klawiszem, się rozwija. Jeżeli mamy, może taka uwaga, jeżeli mamy taką strzałeczkę w narożniku prawym, to znaczy, że pod tym jednym narzędziem ukryte są jeszcze inne. I klikamy prawym klawiszem myszy, pojawia właśnie, pojawia się właśnie, pojawia się właśnie to menu, którego możemy wybrać sobie jeszcze inne narzędzia z tej grupy. I mamy tu w tej grupie jest zaznaczenie prostokątne, eliptyczne, no, zaznaczenie pojedynczych rzędów i kolumn. Pod spodem jest to narzędzie też do wykonywania zaznaczeń, ale troszeczkę inne. I to będzie kolejny poradnik, kolejna lekcja kursu. Lasso. Lasso wielokątne, magnetyczne i trzecia grupa tutaj tych narzędzi do wykonywania zaznaczeń to są dwa inne jeszcze zaznaczenia, yy, przepraszam, narzędzia. Szybkie zaznaczanie i różdżka. Ja rozpocznę właśnie w tej lekcji od tego, yy, tych zaznaczeń tutaj prostokątnych, eliptycznych, a może rozpocznę od pokazania zaznaczenia pojedynczych rzędów. Wybieram to narzędzie i po prostu klikam na moim dokumencie. Pojawia się takie zaznaczenie, taka kreska przez całą szerokość, czyli rząd mojego dokumentu. Zawsze jest to przez całą szerokość. O co chodzi? Zbliżę widok, aby to było no, bardzo dobrze widać. W górę. Jeszcze zbliżę. O właśnie. Co zostało zaznaczone? Jeden rząd pikseli. Ten kwadrat to jest jeden piksel. Czyli jak widać na wysokość jest to tylko jeden piksel i rząd pikseli został zaznaczony. Jeżeli wybiorę to drugie narzędzie pojedynczych kolumn i kliknę sobie na w tym miejscu, to zostało, oczywiście tutaj wybrałem opcję dodaj, prawda? Dodaj do zaznaczenia. Czyli w tym momencie do tego, co już było, zostało dodane kolejne zaznaczenie, ale dalej jest to narzędzie, które zaznacza jedną kolumnę pikseli, czyli pionowo. Jeżeli oddalę widok, to oczywiście będą to, bo to jest tylko jeden piksel, wobec tego widoczność tego jest po prostu bardzo słaba. O właśnie, może troszeczkę oddalę, żeby to cały obszar roboczy było widać. Właśnie. Mamy poziomo i pionowo. Utworzę sobie nową warstwę i to okazja jest, żeby pokazać, co można przy pomocy zaznaczenia wykonać. Oczywiście można wykonać, możecie mi wierzyć lub nie, mnóstwo rzeczy. Mnóstwo. Ja, ile tylko ludzi i pomysłów jest, tyle można zrobić. A ja pokażę podstawowe rzeczy, które przy pomocy zaznaczeń można zrobić. Czyli mam utworzoną sobie nową warstwę. Wybrałem jako kolor pierwszoplanowy czerwony. I oczywiście tutaj, gdzie gradient jest wiaderko z farbą. Można przy pomocy wiaderka wypełnić. A ja polecam korzystanie ze skrótu klawiszowego, czyli w przypadku koloru pierwszoplanowego jest to skrót Alt Backspace.
Niewiele widać, prawda? Bo jest zaznaczenie aktywne. A gdybym chciał wypełnić kolorem drugoplanowym, czyli w tym przypadku białym, no to skrót klawiszowy Control Backspace. Control D jest to skrót klawiszowy, który usuwa zaznaczenie. Lub tutaj mamy zaznacz, usuń zaznaczenie. Ok, no i w tym momencie widać, prawda? Taki, no jakby krzyżyk powstał. Bardzo cieniutki, taka jednopikselowa linia. No dobrze, jest tutaj kolejna okazja, aby pokazać, jak funkcjonuje zaznaczenie. Najczęściej wykorzystywane zaznaczenie jest do tego, aby coś skopiować, oczywiście cały obszar lub jego część, lub obiekt zaznaczony, lub też, aby ten obiekt wyciąć. To najczęściej spotykana sytuacja. No więc dobrze, zaznaczmy sobie, ja tu pokażę taki prosty przykład. Zaznaczę sobie w ogóle, może tak, jak zaznaczyć cały obszar? No to jest bardzo prosta sprawa, zaznacz wszystko, skrót klawiszowy kontrol A. I jest to, zawsze będzie to zaznaczony cały obszar, obojętnie ile mamy warstw, jakie są na nich obiekty i tak dalej, i tak dalej. Zawsze będzie to cały obszar roboczy. Ale ja bym chciał zaznaczyć ten obiekt, bo będzie mi potrzebne to do usunięcia linii spoza tego obiektu. No trochę dziwnie to brzmi, prawda? Jak to? Zaznaczam obiekt, a usuwam linię spoza obiektu. Oczywiście. Zdejmę zaznaczenie, kontrol D. Jak zaznaczyć obiekt, który tak jak tutaj, ten czarny obiekt, jest na osobnej warstwie, oczywiście bez tła, sam obiekt. Bardzo prosta sprawa. Wciskam klawisz kontrol i klikam na miniaturkę. Jak widać, pojawiło się takie jakby zaznaczenie prostokątne. Klikam. Mam zaznaczony mój obiekt, ten czarny. No to co mówiłem wcześniej, chciałbym usunąć linie, yy, które są poza tym obiektem, czyli te linie na białym tle. No, gdybym teraz przeszedł do edycja, wytnij, oczywiście jestem na tej warstwie z liniami, trzeba być ustawionym, wytnij, no to usuwam linię z tego obiektu, ale nie o to mi chodziło. Wycofam operację. Jak usunąć linię w bardzo prosty sposób z tego, z tej części poza obiektem. No i tutaj mamy zaznacz, odwrotność. Taki skrót klawiszowy Shift Control I. Odwrotność. Jest zaznaczone wszystko poza tym obiektem, który na początku zaznaczyłem. No i w tym momencie, jeżeli wytnę, no to znikają linie poza moim czarnym obiektem. Bardzo prosta sprawa. Zaznaczę obie warstwy, przesunę ten obiekt w prawą stronę. No, teraz zaznaczenie prostokątne, czy też zaznaczenie eliptyczne, ono funkcjonuje dokładnie tak samo, bo jeżeli tu mamy oczywiście narzędzia do wykonywania zaznaczeń, ja tu może wrócę do bazowych ustawień, OK. Jeżeli wybiorę narzędzie zaznaczenie eliptyczne, no to te narzędzia są dokładnie takie same, nie różnią się. Wobec tego na przykładzie zaznaczenia prostokątnego omówię wszystkie jego funkcje. Pierwsze, które mamy zaznaczone, no to jest po prostu nowe zaznaczenie.
Tworzę sobie dowolne zaznaczenie, prawda? Tak jak przesuwam myszkę, wciśnięty lewy klawisz myszy, trzymam go i tworzę sobie jakieś, prawda, zaznaczenie. No ale chciałbym na przykład dokładny kwadrat. No to wciskam klawisz Shift. I teraz obojętnie, prawda, gdzie jest kursor, a gdzie jest zaznaczenie, prawda? Zawsze jest to kwadrat. Obojętnie jakbym nie tworzył, zawsze będzie to kwadrat. No dobrze, chciałbym wykonać nieco inaczej zaznaczenie. Zaznaczenie, które będzie równomiernie rozchodziło się od środka, czyli wciskam klawisz Alt. Wciskam klawisz Alt. To może przesunę troszeczkę to zaznaczenie. OK, o właśnie. I teraz dokładnie widać. Nawet jeżeli tworzę taki prostokąt, to on symetrycznie rozprzestrzenia się od środka. Czy taki prostokąt. No jeżeli wcisnę oczywiście jeszcze klawisz Shift, drugi, no to tworzę w ten sposób kwadrat od środka. Jeżeli do tego jeszcze wcisnę spację, no to w trakcie tworzenia zaznaczenia, ja cały czas trzymam wciśnięty klawisz myszy oczywiście, trzeba o tym pamiętać. Wciskam spację, no to mogę to zaznaczenie przesuwać. No na przykład w to miejsce. Prawda? Puszczam spację i znowu mogę je w dowolny sposób tworzyć. No powiedzmy, że to będzie tego typu zaznaczenie. Ok. Kolejna tutaj z tych opcji to jest yy, dodaj. No bo co się stanie, gdybym chciał narysować kolejne zaznaczenie? No dobrze, no to tutaj narysuję. O, i już w tym momencie zniknęło poprzednie, prawda? Dobrze. Więc trzeba by, jeżeli chciałbym narysować kolejne zaznaczenie, a nie tracić tego, które już jest, trzeba użyć opcji tutaj dodaj do zaznaczenia. No i w tym momencie mogę sobie narysować tu zaznaczenie, tutaj, tutaj małe i tak dalej, i tak dalej. Ile mi się tylko podoba. Wycofam tę operację. Mogę też tworzyć bardziej złożone kształty i narysować zaznaczenie drugie, które będzie nieco obejmowało też zaznaczenie pierwsze. Jak widać, prawda? Pokrywa się pewien fragment. W przypadku, kiedy mam zaznaczoną opcję dodaj, obszar, który jest dodatkowym obszarem, który się nie pokrywa, zostanie dodany do zaznaczenia. Puszczę i proszę, mam tego typu kształt. Tu oczywiście przejdę na chwilę do zaznaczenia eliptycznego. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby... No, przepraszam bardzo, wycofam operację, bo tu trzeba też właśnie z opcją dodaj. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby łączyć te zaznaczenia. I mam tego typu kształt, prawda? Dobrze, wrócę do zaznaczenia prostokątnego. Kolejna z opcji to jest odwrotność tego poprzedniego, czyli odejmij od zaznaczenia. No i narysuję sobie, przy kursorze widać taki znaczek minus, to jest informacja, że właśnie będę odejmował od zaznaczenia. Czyli tą elipsę, którą tutaj dodałem, odejmę teraz. Rysuję fragment, który będzie pokrywał się z poprzednim zaznaczeniem i ten fragment, który się pokrywa z poprzednim zaznaczeniem, zostanie odjęty. Proszę bardzo. W ten sposób.
No i ostatnie to jest część wspólna jakby, czyli no zaznaczę sobie o taki fragment, prawda? Jakaś część tych dwóch zaznaczeń się pokrywa i pozostanie widoczna tylko ta część, która się pokrywa. Puszczam, prawda? Pozostał tylko ten fragment. Kolejna tutaj opcja, może przejdę do dodaj, to jest wtapianie. Tu, żeby było to bardzo dobrze widać, ustawię takie bardzo duże, może czterdzieści. No i teraz tworzę zaznaczenie. No niech to będzie dokładnie kwadrat, czyli wcisnę Shift i ustawię go o tym miejscu. Co się stało, kiedy puściłem kursor, klawisz myszy? Powstało takie zaokrąglone narożniki. No, oczywiście to nie świadczy o tym, że z kwadratu nagle stał się to obiekt z zaokrągłymi narożnikami. Nie. To świadczy o tym, że użyłem wtapiania. No i teraz przykład na to, do czego można wykorzystać zaznaczenie, chociażby do tego, aby wypełnić je kolorem. Mam czerwony kolor ustawiony, użyję tutaj skrótu klawiszowego Alt Backspace, aby wypełnić, wypełnić ten obszar czerwonym kolorem. No i, i używając wtapiania, co się stało? Przejście pomiędzy tłem a pełnym czerwonym kolorem stało się takie płynne, prawda? Ja usunę może zaznaczenie, lepiej widać. I dzieje się to na przestrzeni właśnie czterdziestu pikseli. No dobrze, zwiększmy, żeby to było jeszcze lepiej widać, do osiemdziesięciu. Usunę tę warstwę, utworzę jeszcze raz. No i tworzę zaznaczenie. Jeszcze bardziej narożniki zaokrąglone, prawda? Więc im bardziej narożnik zaokrąglony, tym to wtapianie jest większe. To jest taka dla nas informacja. No i wypełnię oczywiście to zaznaczenie czerwonym kolorem. Zdejmę zaznaczenie. Jeszcze bardziej, prawda? To przejście jeszcze większe jest, jeszcze bardziej płynne. Pomiędzy tym białym tłem delikatnie, stopniowo przechodzi, przechodzi w pełny czerwony kolor, który wybrałem. Tak to właśnie funkcjonuje. Dobrze, usunę tę warstwę. Kolejna sprawa tutaj, wrócę do tych bazowych ustawień. zero pikseli to jest dokładnie taki obiekt jak ten tutaj czarny. Całkowicie ostre krawędzie. Całkowicie ostre. Jeżeli zbliżę widok, nie wiem, czy będzie dobrze widać, postaram się. O właśnie. Prawda? To mamy piksel, najmniejszy element grafiki rastrowej. Jeden piksel i obok, oczywiście to jest tło, musiałbym jeszcze bardziej to powiększyć, żeby było widać, ale obok jest też piksel, ale już biały. Nie ma żadnego przejścia, kompletnie zero przejścia pomiędzy tymi dwoma kolorami. Jest ostre odcięcie. Dobrze, oddalę widok. Ok. Kolejna sprawa tutaj to jest styl. W tym momencie zwykły, czyli tworząc zaznaczenie, jak widać, mogę w dowolny sposób je sobie tutaj, w tym przypadku oczywiście prostokątne, w dowolny sposób je sobie tworzyć. Zdejmę je. Można zmienić tutaj na stałe proporcje. Ja tu ustaliłem taką proporcję szerokość jeden, wysokość trzy. No i teraz oczywiście w tych proporcjach to zawsze będzie prostokąt. W tych proporcjach tworzę, prawda, zaznaczenie. Jakkolwiek bym je nie robił, czy wcisnę klawisz Alt, prawda, czy też Shift. Zawsze będzie to, obojętnie jakbym to robił, zawsze będzie to ustalona proporcja, nie inaczej. Czyli jeden do trzech, prawda? Ok, zdejmę zaznaczenie. Zmienię na stały rozmiar. Ja tu wcześniej pisałem takie wartości dwieście pikseli i dwieście pikseli. W tym przypadku wystarczy po prostu kliknąć i mam zaznaczenie. Póki trzymam klawisz myszy wciśnięty, mogę od razu to zaznaczenie przesuwać. Nie muszę wciskać spacji, tak jak było to poprzednio. No powiedzmy, że w tym miejscu. Puszczam. Zaznaczenie dokładnie dwieście na dwieście pikseli gotowe. Zmienię sobie tutaj na zwykły i usunę zaznaczenie. No i teraz może na koniec taki bardziej troszeczkę praktyczny przykład wykorzystania zaznaczenia. Mam tutaj moją taką właśnie tą stronę dotyczącą kursu, pracę graficzną i kolorystykę tej planety chciałbym zmienić. Tylko, nic więcej. No bez tego jest to, jak widać, elipsa, koło. Wybiorę sobie narzędzie zaznaczenie eliptyczne i rysuję mniej więcej kształt no, zbliżony do tego mojego obiektu. Przesuwam, wciskając spację, powiększam, prawda? Staram się jak najbardziej dopasować. Czasami, czasami w ten sposób jest to bardzo trudno. I tu pokażę sytuację, gdzie możemy wykorzystać sobie węzły, czyli przekształcenia. Przekształć zaznaczenie. Zaznacz, przekształć zaznaczenie. Pojawiają się takie same węzły, jak w przypadku, kiedy chcemy zwiększać, zmniejszać obiekt, obracać go i tak dalej. Tu może wykonam zbliżenie. O, żeby to było dobrze widać. No i teraz po prostu przesuwając sobie te węzły, mogę strzałkami klawiatury w tym momencie przesuwać całość, czyli w tym, w tym momencie przesuwam do góry i troszeczkę w lewo. Ok, tu wyciągnę troszeczkę takie bardziej eliptyczne, zrobię to zaznaczenie. No może ciut większe jeszcze i troszkę do góry. Ok, mogłoby tak być. I wciskam po prostu klawisz Enter, aby zatwierdzić to przekształcanie. To oddalę widok z powrotem, prawda? Mam zaznaczoną moją planetę. No i to, co powiedziałem, chciałbym zmienić jej kolor po prostu. Czyli obraz, dopasowania, na przykład barwa nasycenia. Mogę użyć tej funkcji albo filtr fotograficzny na przykład. Kolor, intensywność. O, i już w tym momencie, prawda? Stała się, użyłem koloru takiego pomarańczowego. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby kliknąć tutaj, użyć bardziej, no, takiego jaśniejszego pomarańczowego. O, popatrzmy, jeszcze to wygląda. Można użyć opcji zachowaj jasność. Nie będę jej zachowywał, czyli a może tak, zostawię zachowaną i troszeczkę mniej intensywny.
dziewięćdziesiąt sześć. Ok. To przykład oczywiście, bo w bardzo prosty sposób, jak widać, zmieniłem fragment mojej gotowej pracy graficznej. Tego obiektu nie mam na osobnej warstwie, żebym mógł sobie swobodnie manipulować. Ale wykorzystując zaznaczenie, jakiekolwiek, bo to jest oczywiście dowolność, jak, jaki kształt ma zaznaczenie, mogę zaznaczyć właściwie każdy obiekt i odnosić się tylko do tego obiektu. To zaznaczenie to nie tylko wycinanie i kopiowanie, a również jakby zaznaczanie pewnego obszaru, dla którego wykonujemy operację. Pozostały obszar, jak widać, został niezmieniony. No bo co by się stało, zdejmę zaznaczenie, co by się stało, gdybym w tym momencie, bez zaznaczenia, wykonał tą samą operację. Czyli dopasowania, filtr fotograficzny, te same opcje ustawię. I tutaj było dziewięćdziesiąt sześć chyba, tak? No i będzie dziewięćdziesiąt pięć. Zatwierdzę. No wygląda to tragicznie. To nie jest dokładnie to, o co mi chodziło. Wycofam operację, a dzięki temu, że wykonałem zaznaczenie, jakiekolwiek oczywiście, yy, zabezpieczyłem jakby pewien obszar przed zmianami, a zmiany zostały dokonane tylko i wyłącznie w obszarze zaznaczenia.